Witam, mam na imię Ksenia i chcę podzielić się moją historią sukcesu z Keto Light. Zawsze zmagałam się z moją wagą i próbowałam wielu różnych diet bez powodzenia. Czułam się sfrustrowana i zniechęcona. Pewnego dnia odkryłam Keto Light i postanowiłam spróbować. Zacząłem brać produkt zgodnie z instrukcją i zacząłem widzieć niesamowite rezultaty w krótkim czasie. Straciłam ponad dwadzieścia kilogramów w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Keto Light pomogła mi spalić tłuszcz i zwiększyć moją energię. Czułem ogromną różnicę w moim ogólnym stanie zdrowia, a moja pewność siebie bardzo wzrosła. Jeśli szukasz zdrowego i skutecznego sposobu na utratę wagi, spróbuj tego produktu. Nie będziesz żałować. Nie wiem, jaki jest twój zamiar, ale dam ci ostrzeżenie. Ważne jest, aby zawsze być świadomym możliwych oszustw w internecie, w tym fałszywych stron internetowych. Niektóre fałszywe strony mogą podawać się za legalne firmy i próbować oszukać ludzi w celu uzyskania informacji osobistych lub finansowych. Zawsze pamiętaj, aby chronić swoje dane osobowe i finansowe, zwłaszcza w internecie. Aby uniknąć upadku na oszustwo, zawsze kupuj Keto Light z jego oficjalnej strony internetowej i aby pomóc, zostawię oficjalny link do strony internetowej w opisie filmu, abyś mógł bezpiecznie dokonać zakupu. Jeśli szukasz skutecznego sposobu na utratę wagi i osiągnięcie idealnej formy fizycznej, mam dla Ciebie świetną wiadomość. Keto Light może pomóc Ci osiągnąć cele związane z utratą wagi w szybki i zdrowy sposób. Wyobraź sobie siebie ze szczupłym i stonowanym ciałem, z większą energią i dyspozycją do zmierzenia się z codziennością. Keto Light została opracowana na bazie starannie dobranych naturalnych składników, które pomogą Ci spalić tłuszcz, zwiększyć uczucie sytości i przyspieszyć metabolizm. Wybierając Keto Light, inwestujesz w swoje zdrowie i dobre samopoczucie. Formuła Keto Light jest wolna od szkodliwych substancji chemicznych i bezpieczna do stosowania przez każdego, kto chce schudnąć w zdrowy i trwały sposób. Nie trać więcej czasu na restrykcyjne diety i wyczerpujące ćwiczenia. Wypróbuj Keto Light teraz i zacznij widzieć niesamowite rezultaty w krótkim czasie. Skorzystaj z oferty specjalnej i kup teraz Keto Light. Nie będziesz żałować. Mam nadzieję, że podobała Ci się moja recenzja Keto Light. Jak widać, moje doświadczenie było niezwykle pozytywne i jestem bardzo zadowolony z wyników, które otrzymałem. Należy pamiętać, że podczas gdy ja miałem pozytywne doświadczenie, wyniki mogą się różnić od osoby do osoby. Ważne jest, aby połączyć stosowanie tego produktu ze zdrową dietą i regularnymi ćwiczeniami dla najlepszych możliwych wyników. Nie trać więcej czasu próbując schudnąć metodami, które nie działają. Wypróbuj ten produkt teraz i zacznij widzieć różnice w swojej sprawności i samopoczuciu. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu.